Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa na moim kanale po dłuższej przerwie. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować prezenty, które dostajemy z zakupu Diablo 4 w wersji tej średniej za 89,99 euro. Tutaj, jak widzicie, już można zauważyć skrzydła, które moja postać ma ubrane. Są to skrzydła Tyrania Ojca od Mefista. Tutaj takie, tak one tutaj wyglądają, powiedziałbym szczerze, nie bardzo, nieefektywnie. No to od takie po prostu drociki, ale jak się już używa ich, to są ładniej się świecą i są całkiem, całkiem znośne. Także skrzydełka dostajemy do Diablo 3. To są takie jedne ze skrzydełek, które oczywiście później pewnie będą nie do zdobycia. Dostajemy je tylko przy grze teraz. No i w grze prezentują się o, w ten sposób. Tu ja postaram się przybliżyć Wam na Demon Hunterze. Także o, tak to wygląda. No trochę zajmuje miejsca, jakby to są jedne z większych skrzydeł, no ale ładnie wyglądają, takie tematyczne do Diablo 4. Teraz tak, elementy ozdobne, które jeszcze dostajemy oprócz skrzydeł do Diablo 3, to są zwierzaki, a właściwie jeden zwierzak, który to jest murlokiem i on wygląda tak, ojciec Meucilius, i też ma takie skrzydełka jak my i one też tu nieefektywnie tak wyglądają, ale o proszę bardzo, też się tak świecą jak nasze. Tak przynajmniej próbują się świecić jak nasze w świecie gry. Także takiego murloczka możemy mieć podążającego za sobą. Strasznie moim zdaniem słabo to wygląda, no ale cóż, jak ktoś kolekcjonuje zwierzaki, to nie pogardzi, nie? Więc takie rzeczy. Ja zwierzaka nie używam, bo to moim zdaniem jest takie, no, trochę zbędna ozdoba. Tak już za mną wilk lata i ten przydupas, który tu jest. Tym razem to jest zaklinaczka. Ale no, to jak kto lubi, nie? No i teraz tak. To jest jakby prezent z Diablo 3, czyli dostajemy skrzydła, dostajemy zwierzaczka. Teraz Wam pokażę zaraz, przełączymy się na WoWa i pokażę Wam mounta, którego dostajemy przy zakupie właśnie Diablo 4. I mount wygląda w ten sposób. Zaraz się tu przeładujemy. Do zobaczenia w WoWie. Ok, witamy w WoWie. W takim razie tu widzicie mojego druida. Jeszcze chwilę abonamentu mi zostało czasu, więc wam mogę wejść, pokazać, jak wygląda ten mount. Ja już go odpakowałem i tu ustawiłem się w Orgrimmarze, żeby wam go pokazać, więc jestem właściwie na nim właśnie latam. Chodzi o to, że to jest taki mount, który no, wygląda troszkę jak ten model z Legionu. To jest taki model z Antorusa, z rajdu, który potrafi po prostu tak biega sobie śmiesznie, skacząc troszkę. No i on tylko tym się różni, że ma trzy głowy tutaj. W Jako piesek jest przedstawiony, a nie jako demon. Taki no demoniczny piesek, no ale chodzi o to, że demon z WoWa się trochę różni. No i dodatkowo potrafi latać na takich płomiennych skrzydłach. O, tak się to prezentuje. Jeszcze na Taurenie, czy High Mount Taurenie to jest duże, więc ładnie to widać. Może konkurować o równy ze smokami od innych graczy. Widzicie? Całkiem to fajnie wygląda. No a sama animacja siadania na tego mounta wygląda w ten sposób, że tutaj się musimy... Może ustawmy się gdzieś, gdzie nie ma tyle ludzi. Żeby wam to zaprezentować. Ja tutaj na dachu wam zaprezentuję. O, mamy druida i on robi takie czary mary ogniste i pyk, i siada na tego mounta. Nie wiem dlaczego i czy to nie jest jakiś bug, że on tutaj znika, jak o wyczarowywuje, on znika i tu się pojawia. No to takie jest z punktu widzenia programisty śmiesznie wygląda to, że obiekt znika, a potem się pojawia w innym miejscu, gdzie teleportował się na grzbiet tego wierzchowca. No i to jest jakby mount, którego dostajemy w nagrodę, czy w promocji za zakup Diablo 4. Amalgam of Rage. Tak to wygląda, tak się to prezentuje ten mount z siodełkiem. Jest mój Demon Hunter. I na tym Demon Hunterze mam tego mounta klasowego zrobionego. I on, wydaje mi się, że on ma taką samą właśnie, oczywiście inne tekstury, ale taki sam wygląd ma jak ten. Czy to jest ten? Tak, to jest ten. Oczywiście. To jest taki sam model, tylko przyspieszony, bo on szybciej biega chyba. Nie, po prostu jest przyspieszony taki, bo ma skrzydła i o, przyspieszyli trochę animację. I on też lata. Widzicie, lata w ten sam sposób, ma te nogi tak samo jak tamten piesek i tak samo ręce opuszcza przy locie. Widzicie to? I to wygląda tak samo. Także modelem się jakby nie postarali, tutaj dołożyli dwie głowy i promocyjny mount. Uhu! Sami ocencie, czy warto kupować Diablo droższe dla mounta, dla WoWa. Jeśli w Diablo tam nie specjalnie gracie, tylko w WoWa, no to moim zdaniem nie bardzo się to opłaca. To jest taka miłe mrugnięcie oczkiem, ale jakby nie bardzo się to opłaca, żeby robić takie rzeczy specjalnie dla, powiedzmy, mounta. Pokazuję prezenty z Diablo. To jest mount, tam były zwierzaczek i skrzydełka. I to jest tyle prezentów, bo generalnie następne prezenty już będą dostępne w Diablo 4. Jest to mount do do Diablo 4, bo będzie tam można poruszać się na mountach i pancerz do niego. Plus no, karnet bojowy dla postaci w Diablo 4, więc tego też Wam teraz nie pokażę. Czekamy na Diablo 4 już. Mamy wcześniejszy dostęp czterodniowo wcześniejszy, to jest tam 17 marca, więc prawdopodobnie będę coś tam już kręcił na YouTube'a dla Was. I w takim razie widzimy się ponownie w Diablo 3, pewnie przy jakiejś rozwałce, bo 28 sezon się zaczął już. Będę próbował tam się jakby do czerwca doczłapać do jakiegoś poziomu, no ale wolno to idzie niestety. I prawdopodobnie będę wrzucał filmy z jakiegoś tam ekspienia. Z tego, co już oglądałem ten 28 sezon, to tam chyba Monk ma takie całkiem sensowne umiejętności z setem z sezonu, więc wydaje mi się, że podekspimy Monka. Tak, to jest myśl, żeby zagrać jednak tym mnichem. Może weźmiemy łysego z brodą, w sumie tak jak ja też łysy z brodą, więc zobaczymy, jak to będzie się grało. A w takim razie teraz żegnam się z Państwem, zapraszam do oglądania innych filmów, innych tam filmików dotyczących ciekawostek w Diablo 3 i do zobaczenia w następnym odcinku.